Krzysztof, ostatnio wypadłeś ze składu, ale to już jest przeszłość. Na pewno twoją ambicją jest jeździć dla Stali jak najlepiej, jak to robiłeś w każdym sezonie poprzednim. Powiedz mi, doszedłeś do tego, co się dzieje? Ja nie mówię tylko tutaj o tobie, ale wszyscy macie potężne problemy z regularnością.
Każdy z nas ma jakiś tam problem. Po pierwsze, mało każdy jeździł, nie miał sparingów, nie porównywał do innych. A kluby, które i zawodnicy, którzy robią punkty, po prostu mieli szczęście i trafili z ustawieniami. I tak było zawsze od wielu lat w żużlu, że i zawodnika buduje silnik, i zawodnika niszczy. No i tak jak mówię, wszyscy z nas pracujemy bardzo ciężko, trenujemy praktycznie co dnia i staramy się nadrobić ten stracony czas. No ale jeżeli jest bardzo mało meczy, praktycznie na treningu niby jest ok. Do Bydgoszczy na SEC wziąłem dwa nowe silniki, na których nigdy nie jeździłem, bo gdzieś to muszę sprawdzić. Wiadomo, jak mi poszło i też tym meczem po prostu zawaliłem sobie ligę, więc ciężki bardzo rok, staramy się jak możemy, ale tak mówię, myślałem, że te silniki fajnie rozjadę na SEC, na ligę, żeby pasowały, no a nie pasowało nic, więc i później to się koło zamyka i działamy, staramy się jak możemy. Mieliśmy też jeden mecz, tak jak trener zawsze wspominał u siebie, taki pełny, więc bardzo mało, a minęło już 5 kolejek. No i teraz miejmy nadzieję, że ta karta się odwróci do nas.